Miejsce dwieście trzydzieste dziewiąte, nazwisko Szydłowska, Szydłowski. Jest w Polsce czternaście tysięcy dziewięćdziesiąt siedem osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzydzieste ósme, nazwisko Biernacka, Biernacki. W Polsce jest czternaście tysięcy sto sześćdziesiąt siedem osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzydzieści siedem, nazwisko Michałowska, Michałowski. W Polsce jest czternaście tysięcy sześćdziesiąt osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzydzieste szóste, nazwisko Janowska, Janowski. W Polsce jest czternaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzydzieste czwarte, nazwisko Żukowska, Żukowski. W Polsce jest czternaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy osoby o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzydzieste drugie, nazwisko Kubicka, Kubicki. W Polsce jest czternaście tysięcy pięćset dwadzieścia dwie osoby o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzydzieste, nazwisko Czaja. W Polsce jest czternaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt sześć osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście dwudzieste dziewiąte, nazwisko Piekarska, Piekarski. W Polsce jest czternaście tysięcy pięćset trzydzieści siedem osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście dwudzieste siódme, nazwisko Osińska, Osiński. W Polsce jest czternaście tysięcy czterysta czterdzieści jeden osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście dwudzieste trzecie, nazwisko Krzemińska, Krzemiński. W Polsce jest czternaście tysięcy czterysta czterdzieści jeden osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście dwudzieste pierwsze, nazwisko Jędrzejewska, Jędrzejewski. W Polsce jest czternaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt siedem osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzynaście, nazwisko Małek. W Polsce jest czternaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście osiemnaście, nazwisko Grzybowska, Grzybowski. W Polsce jest piętnaście tysięcy dwadzieścia jeden osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście piętnaste, nazwisko Muszyńska. W Polsce jest piętnaście tysięcy dwadzieścia jeden osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście trzynaście, nazwisko Janiszewska, Janiszewski. W Polsce jest piętnaście tysięcy sto czterdzieści siedem osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście dwunaste, nazwisko Kasprzyk. W Polsce jest piętnaście tysięcy trzysta dwadzieścia sześć osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście jedenaste, nazwiska Morawska i Morawski. W Polsce jest piętnaście tysięcy sto trzydzieści dwie osoby o tym nazwisku. Miejsce sto dziewiąte, nazwisko Świderska, Świderski. W Polsce jest piętnaście tysięcy pięćset dwadzieścia cztery osoby o tym nazwisku. Miejsce dwieście osiem, nazwisko Kuczyńska, Kuczyński. W Polsce jest piętnaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście szóste, nazwisko Chrzanowska, Chrzanowski. W Polsce jest piętnaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden osób o tym nazwisku. Miejsce dwieście piąte, nazwisko Bednarz. W Polsce jest piętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy osoby o tym nazwisku.